Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej razem z radnym panem Adamem Wieczorkiem. Dzisiaj podsumujemy tydzień programu miejskiego in vitro. Jesteśmy po tygodniu składania przez mieszkańców wniosku i oczywiście zainteresowanie, tak jak przewidywaliśmy, jest bardzo duże i wynika z tego, że radni podjęli właściwą decyzję, bo odpowiadamy na oczekiwania mieszkańców. Jeśli chodzi o zgłoszenia, mieszkańcy przekazują oświadczenie do placówek, które zostały wyłonione w drodze konkursu. To są placówki Gameta i Salve. Na dzień dzisiejszy mamy dwadzieścia siedem par, które są w trakcie konsultacji. Podlegają oni badaniom, konsultacjom medycznym już w tych wytypowanych placówkach. sześćdziesiąt cztery pary to są pary, które są zakwalifikowane do programu, czyli przeszły te niezbędne procedury medyczne, badania i konsultacje. I kolejne sto cztery pary to są chętne pary, które zgłosiły się do programu jeszcze przed tym etapem kwalifikacji. Oczywiście ta sytuacja się może zmienić, bo po przejściu badań część par może nie podlegać kwalifikacji, ale na ten moment, tak jak widzimy, jest sto dziewięćdziesiąt pięć zgłoszeń, czyli zainteresowanie bardzo duże i będziemy na pewno monitorować na bieżąco, a o dalszych szczegółach pan radny.
Pomimo tego, że miejski program in vitro cieszy się ogromnym zainteresowaniem i to pokazują liczby, ile po, sam, po pierwszym tygodniu jego funkcjonowania osób się zgłosiło, to my przypominamy, jak wygląda procedura. Przede wszystkim pobieramy oświadczenia ze strony Urzędu Miasta Łodzi, nie składamy żadnego wniosku w urzędzie, tylko wybieramy jedną z dwóch placówek, które są realizatorami programu, czyli Salve Medica bądź też Gameta, i przechodzimy już tam procedurę w Salve Medica bądź też w Gamecie. To ci realizatorzy są odpowiedzialni za przygotowanie wniosku, wypełnienie, też opracowanie dokumentacji medycznej i przekazanie całości dokumentacji do miasta. Więc procedura jest bardzo prosta. Zachęcamy wszystkie pary, które mogą być potencjalnie zainteresowane korzystaniem z tego programu, ponieważ problem związany z niepłodnością dzisiaj jest chorobą cywilizacyjną dwudziestego pierwszego wieku i powinniśmy z nią walczyć. Tak jak powiedziała pani radna, ilość zgłoszeń po tygodniu pokazuje, że radni podjęli dobrą decyzję, że ten program był potrzebny. My jako członkowie zespołu do spraw opracowania i monitorowania realizacji tego programu będziemy się spotykać i też dyskutować o tym, jak ten program powinien ewaluować w czasie, tak żeby mogło z niego skorzystać jak najwięcej par, ale też żeby był jak najlepiej on dostosowany do potrzeb tych par.
Przypomnijcie Państwo, kto może
Beneficjentem tego programu mogą być pary w związkach formalnych i nieformalnych, kobiety do czterdziestego roku życia, a w szczególnych przypadkach medycznych, tutaj podejmuje decyzję lekarz, do czterdziestego drugiego roku życia. Jeżeli chodzi o wysokość dofinansowania, jest to pięć tysięcy złotych, ale nie więcej niż osiemdziesiąt procent całkowitych kosztów procedury. Wedle zgłoszeń, które mamy od Gamety i od Salve Medica, łączny koszt samej procedury to jest w granicach sześć tysięcy czterysta złotych, sześć tysięcy siedemset, czyli miasto dopłaca pięć tysięcy złotych, natomiast tysiąc czterysta bądź też tysiąc siedemset złotych jest to dopłata ze strony par. No jakby tak proporcjonalnie to ułożyć, widać, że to jest ogromne wsparcie ze strony miasta.
Jak to wygląda? Miasto dofinansowuje, czy znaczy próby pary do skutku, czy jednorazowo?
Maksymalnie dofinansowane są trzy procedury. Często bywa tak, że sukces może zostać osiągnięty po już jednej procedurze, natomiast zazwyczaj jest to więcej podejść, dlatego miejski program został tak przygotowany, żeby nie tylko raz para mogła skorzystać z tego dofinansowania, tylko trzy razy.
A tutaj właściwie rola urzędu się skończyła na tym e, przegłosowaniu, tak?
Rola urzędu się nie skończyła, tylko po prostu chcieliśmy przy opracowaniu programu przenieść wszystkie obowiązki związane z obiegiem dokumentów i rozliczeniami z mieszkańców, z par, które korzystają z tego programu, na realizatorów zadania. Czyli ten główny obieg dokumentów następuje między realizatorami zadania a Urzędem Miasta Łodzi. Jedyne, co mają zrobić pary, to zabrać ze sobą dokumentację medyczną, czyli jeżeli już jest zdiagnozowany problem, i wypełnić dwa oświadczenia.
Ja oczywiście jeszcze chciałam dodać, że jako zespół, który opracowywał te wszystkie zasady, będziemy później, tak jak pan radny wspomniał, prowadzić ewaluację. Będziemy wiedzieć, jakie są też zapotrzebowania i jak udoskonalić ten cały program. Będziemy się na pewno spotykać, ponieważ ten zespół był powołany nie tylko na potrzeby stworzenia tego programu, ale żeby później przez cały okres finansowania też dostrzegać pewne zmiany i je wprowadzać do tego programu, więc będziemy na pewno to jako zespół też robić.
A w tej postaci do kiedy ten program jest przewidywany?
Ten program jest przewidziany do dwa tysiące dwudziestego roku.
Mhm. Dobrze. A ja jeszcze chciałam zapytać, bo e, kwalifikacja par jest wtedy, kiedy już nie, wykorzystane są wszystkie inne możliwości. Co to znaczy? Jakie to są te wszystkie inne możliwości?
To są takie możliwości, patrząc od strony medycznej, gdzie lekarz, który prowadzi taką osobę, stwierdzi, że nie ma już innej możliwości niż in vitro. I też tutaj do tego programu kwalifikują się osoby, które taką jedną procedurę już przeszły i oczywiście ona była nieudana, więc to lekarz stwierdza, że wszystkie możliwe środki zostały już wyczerpane i jedyna możliwa droga na to, żeby posiadać własne dziecko, to jest właśnie in vitro.
Ale to jest warunek, że ta jedna próba musi być przeprowadzona i nieudana?
Jedna próba ym, powinna być przeprowadzona, jeśli osoby się zgłaszają do programu.